Cześć! Jest tu program, jak zrobić kabinę prysznicową z Lego. Więc zaczynamy. Potrzebne są nam takie części. Trzy długie szósteczki płaskie białe. Teraz tak, złączamy je o tak. Potrzebne nam są dalej cztery czwóreczki i zaczynamy składać. Więc najpierw o tak. Proszę. Oto jest pierwsza część naszej kabiny. Zaczynamy dalej. Potrzebne nam są 6 jedyneczek. 6 jedyneczek. I teraz włączamy je w jeden długi słup. Proszę. Teraz włączamy go w to miejsce. Tu. O. Widzicie? Włączamy go w to miejsce. Teraz potrzebne nam są 3 takie szare klocki. Raz, dwa, trzy. Bierzemy je i składamy na siebie. O. No. Widzicie? Właśnie. Teraz to wkładamy o tak. O. Dobra. Kolejny krok. Teraz będziemy robić prysznic. Bierzemy, potrzebujemy dwa maleńkie białe. To lizak policjanta i taką szarą kropeczkę. Teraz na to wkładamy i złączamy dwie jedyneczki, żeby powstało nam coś takiego. I teraz tak, to bierzemy i włączamy tutaj.
Fajnie to wygląda, prawda? Potrzebny nam jest wtedy jeszcze taki biały. Dwójeczka. Włączamy ją obok. Lizak bierzemy i w niego włączamy tutaj kropkę. O tak. Wtedy bierzemy go tutaj i zawieszamy. Dalej, aby zrobić ścianki poboczne, potrzebujemy na pierwszą ściankę 6 niebieskich dwójeczek i składamy je w jeden słup. O właśnie tak. Wkładamy go tutaj obok. Dobrze. Kolejny krok, co musimy zrobić? Potrzebujemy 5 takich samych niebieskich klocuszków. Jedno, ja to nazywam trzymadełko. I dwa płaskie kwadraciki, dwójeczki. Składamy na siebie dwa niebieskie klocki i potem montujemy rączkę, o właśnie tak. Dajemy na to jeszcze jeden niebieski, jeszcze jeden niebieski i teraz te dwa klocki składamy o tak. I na to dajemy jeszcze jeden klocek. O właśnie tak. Możemy też zrobić inaczej, szafeczka może być niżej, o jedną kosteczkę, ale ja robię tak. I wkładamy to tutaj obok. Dobrze. Jak widzicie, mamy już prawie gotowa. Teraz bierzemy taki klocuszek i... Nie, najpierw jeszcze bierzemy taki klocek i wkładamy go nad prysznic. O tak, tutaj. Nad prysznic, tak jak te na dole. Bierzemy teraz taki klocuszek i otóż wkładamy go tutaj obok. A prysznic możecie mieć trochę problemów, dlatego szafeczkę lepiej zrobić o niżej.
Teraz jest tak. Prysznic zmontujemy znowu. I teraz będzie nam już dobrze. O! Już prawie gotowe. Teraz bierzemy taki czarny klocuszek i w niego wmontujemy, jeśli mamy coś takiego, to możemy w to wmontować o to. Teraz montujemy to w dziurkę nad prysznicem. To będzie takie radyjko czy coś takiego. Teraz ostatnia część. Potrzebujemy dwóch takich obramek, jednych drzwi szklanych całych i jednej całej szybki bez klamki. No i oczywiście guziczka. W jedno wkładamy szybkę. O tak, w jedno wkładamy szybkę, a w drugie wkładamy drzwi. Teraz na drzwi dajemy klameczkę. O. Drzwi wmontowujemy najlepiej z tej strony, tutaj, a z tej strony montujemy szybkę. Już kabinka jest prawie gotowa. Musimy zrobić jeszcze tylko jedną rzecz. Wziąć taki niebieski, chyba że nie mamy, to tak jak na dole, i wmontować go o właśnie tak, żeby wystawał nam z jednej strony. O, żeby było tak jak na dole, tylko że jak na górze, tylko tak samo. O. A z tamtej strony mamy tak. I teraz można to przyczepić do ściany, żeby nie było widać tutaj niczego. I tak fajnie powstaje taka kabinka. I teraz możemy wpuścić na przykład ludzika. O, ale fajna kabinka. Idę się umyć. La, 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 la. O, kąpię się, ale fajnie. No i oczywiście możemy ją wmontować na płyteczkę. O, proszę, oto jest kabinka. Oto jest jedna z części, jak powstają różne rzeczy z Lego. Proszę, możecie subskrybować i dodawać komentarze. Bardzo dziękuję. Do widzenia i pa!